Witam. W tym filmie opowiem, jak zarejestrować się online w firmie Herbalife, uzyskać status klienta premium i kupować produkty ze zniżką na oficjalnej stronie firmy. Aby się zarejestrować, należy wejść na oficjalną stronę my herbalife kropka com. Link znajduje się w opisie filmu. Na stronie głównej kliknij przycisk Złóż wniosek lub zarejestruj się online. W nowym oknie wpisz swój aktualny, unikalny adres e-mail, powtórz go, utwórz hasło i również je powtórz. Kliknij Utwórz konto. Na następnej stronie wybierz rodzaj współpracy z firmą. Możesz zapoznać się z programem klienta premium i dystrybutora, klikając przycisk Dowiedz się więcej. Jeśli chcesz uzyskać zniżkę na produkty do użytku osobistego, wybierz status klienta premium. Jeśli planujesz zarabiać na sprzedaży produktów i budować biznes z firmą Herbalife, wybierz status dystrybutora. Teraz rozpatrzymy przykład programu klienta premium. Po lewej stronie kliknij przycisk Klient Premium. W nowym oknie, na górze strony, wpisz I D swojego sponsora siedem dziewięć jeden dwa siedem sześć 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 i trzy pierwsze litery jego nazwiska K O N. Następnie wpisz swoje dane rejestracyjne, nazwisko, imię, datę urodzenia i tak dalej. Następnie uzupełnij informacje o adresie zamieszkania i podaj numer telefonu komórkowego. Sprawdź swój adres e-mail i zapoznaj się z informacjami poniżej. Po ich przeczytaniu zaznacz pola zgody na otrzymywanie wiadomości od firmy i przetwarzanie danych osobowych. Poniżej, na pytanie o wcześniejsze partnerstwo, odpowiedz nie. To pole jest zaznaczone domyślnie. Następnie kliknij przycisk Kontynuuj. W kolejnym kroku zapoznaj się z warunkami programu klienta premium i zaznacz pola potwierdzające zapoznanie się z informacjami oraz zgodę na udział w programie. Kliknij Kontynuuj. W nowym oknie zobaczysz cenę zestawu klienta premium oraz informacje o materiałach, które będą dostępne po zakończeniu procesu rejestracji. Poniżej zobaczysz łączną kwotę do zapłaty. Kliknij przycisk Przejdź do płatności. W nowym oknie wybierz metodę płatności, wpisz dane swojej karty bankowej i kliknij Zapłać. Gratulacje, jesteś teraz klientem premium. Na kolejnej stronie zobaczysz swój numer I D. Poniżej znajduje się przycisk umożliwiający szybkie przejście do panelu klienta. W panelu możesz od razu złożyć zamówienie ze zniżką i zapoznać się z wszystkimi potrzebnymi materiałami. Na adres e-mail podany podczas rejestracji otrzymasz wiadomość potwierdzającą z kompletem informacji. W przyszłości, aby zalogować się do panelu klienta, używaj swojego e-maila i hasła podanych przy rejestracji. Jak złożyć zamówienie online na produkty Herbalife, dowiesz się z osobnego filmu. Dziękuję za uwagę.